Dzisiaj odwiedzisz razem z nami wodospad Godafoss, zobaczysz serce wulkanu, zrozumiesz zasadę działania elektrowni geotermalnych, a na koniec usłyszysz bulgotanie i syczenie wielobarwnych pól siarkowych. Wsiadaj z nami do auta, bo właśnie ruszamy. Tam z tyłu za mną znajduje się wodospad Godafoss. Jedno z najpiękniejszych miejsc w całej Islandii i z tym wodospadem wiąże się też bardzo ciekawa historia. Mianowicie wikingowie w tym wodospadzie, tam na dole, utopili wszystkie swoje przedmioty, posągi związane z wcześniejszymi obrzędami. Trochę szkoda. No, ale dzisiaj jest to miejsce, które na pewno warto zobaczyć. Wodospad robi niesamowite wrażenie, a pewnie jeszcze większe wrażenie robi z lotu ptaka. Wodospad Godafoss, zwany też wodospadem bogów, to jeden z największych i najbardziej spektakularnych wodospadów na Islandii. Imponującą kaskadę tworzą polodowcowe wody doprowadzane tutaj przez rzekę. Woda spada z wielkim hukiem z wysokości 12 metrów na szerokości 30 metrów. He's from Norway. But you've been in Poland.
From Norway. Yeah, I've been in Szczecin.
Szczecinie. <laughs> Okay.
Szczecin. <laughs> Yeah.
<laughs>
And I know some few words. Dzień dobry. And what very bad words too.
Aha.
Kurwa. <laughs>
<laughs> We are flying together with the Mavic Air and showing him how to make his second flight in your life, yes?
Yeah. And he helped me very well. Thank you.
We made great footage.
Yeah.
Opuszczamy wodospad i kierujemy się w stronę wulkanu.
Jesteśmy tutaj, a przyjechaliśmy stąd.
Wow. No to petarda. Razem z nami wesoła ekipa.
Cała piątka, tudzież szóstka.
Haha! Hopa, hopa! Piątka! Na obiad spożywamy klasyczny islandzki posiłek, a więc fish and chips.
Ale to angielski. Michałek nam pokaże, jesteśmy tutaj, dokładnie w Reykjavik.
Michałku, pokaż. Jesteśmy tu, czyli to było to jeziorko, gdzie kręcono tych wszystkich wściekłych?
Tak, tutaj obok Szybkich Wściekłych kręcili. To jest ten sam kompleks jezior.
Okej. Na tej wyspie znajduje się 136 wulkanów, z czego 16 aktywnych. 4 lata temu, jak tutaj ten wulkan, tutaj to co widzicie, to jest serce tego wulkanu, jak wystrzelił, to pojawiło się pęknięcie szczelinowe na długości 10 km, rozstąpiła się ziemia.
Wow, idzie do tej wulkanu.
Teraz znajdujemy się na punkcie widokowym z elektrownią geotermalną. Ona znajduje się tam dalej, tam za mną.
Elektrownia geotermalna to nie jest tylko tamten obiekt, który przed chwilą pokazałeś.
Tylko
To są te wszystkie rury, to wszystkie połączenia.
poczekaj, pokażemy te rurki. Zaraz powinno je tutaj być widać. O!
Te wszystkie rury, wszystkie połączenia łączy się w jeden kompleks. To nie jest tylko ten jeden budynek. Te wszystkie poleczki.
Co w tych rurach płynie?
To jest wszystko para wodna.
Wulkaniczna, czyli siarka.
Oczywiście, nagrzewana woda z siarką.
Zresztą czuć tutaj zjejczałe jaja.
<laughs> Tam płynie gorąca rzeka wapna i siarki.
<laughs> Wow. Islandia położona jest na grzbiecie śródoceanicznym, gdzie mamy do czynienia z podwyższoną aktywnością wulkaniczną. Dlatego możliwe stało się zbudowanie elektrowni geotermalnych do produkcji energii elektrycznej, która jest tutaj bardzo tania.
Kolejny piękny islandzki znak rozpoznawczy. Prysznic z ciepłą, wulkaniczną wodą i umywalka, żeby się w razie czego umyć. Nie da się tej wody zakręcić, jest cały czas ciepła, ma około 35 stopni. I pewnie też bym skorzystał z kąpieli w takim miejscu, gdyby temperatura powietrza nie wynosiła około 6-7 stopni. Tutaj na dole znajdują się gorące źródła siarkowe. Temperatura wody sięga w tym miejscu, to jest mniej więcej 80-100 stopni. To się chyba nawet gotuje, więc powyżej 100 stopni. Niżej ta temperatura wody sięga do 200 stopni. I te źródła powstają poprzez kontakt z magmą, więc tutaj mamy całe pola właśnie takiej siarki. Wszędzie tutaj w powietrzu unosi się zapach zjojczałych jaj, a więc zapach siarki. Jest tutaj wszędzie zakaz wchodzenia do tej wody, bo jeśli tylko zamoczyłbyś nogę, to w przeciągu 5 sekund schodzi ci skóra z nogi. Więc jest to bardzo niebezpieczne, bardzo nieprzyjemna sytuacja. I teren dookoła jest bardzo ładny, jest kolorowo, mamy kolor, odcienie żółtego, zielonego, niebieskiego, w zasadzie chyba wszystkie kolory. I zaraz zobaczymy, jak to wszystko wygląda z góry. Wokół pól siarkowych unoszą się kłęby pary, która wydobywa się z gruntu z nieprawdopodobną szybkością, a z niektórych głębin wydobywają się jej nierealnie duże ilości. Wszystko tu syczy, dudni i kipi. Gleba naznaczona jest cudownymi kolorami płomienistej czerwieni, oranży oraz żółci.
Na tym kończy się nasza dzisiejsza wyprawa, ale przygoda trwa nadal. W następnym odcinku wykąpiesz się z nami w gorących źródłach wewnątrz granitowej jaskini. Pojedziesz mało uczęszczanym szlakiem w kierunku lodowców i zjesz z nami ciasto bananowe w środku marsjańskiej pustyni.